Jak, jak to jest możliwe, że tak szybko się zmieniło to przygotowanie? Bo po pierwszym meczu wszyscy mówili, że drużyna źle przygotowana, po drugim mówią, że to Rosja opadła z siły i Polska mogła ją dobić.
Ja to ciągle powtarzam, jesteśmy świetnie przygotowani i, i to te mecze potwierdzi, ten mecz to potwierdził. E, turniej się rozkręca, obyśmy jak najdłużej grali, bo będziemy coraz lepiej e, funkcjonować.
Jest duża wrzawa o to, kto ma bronić. Czy to faktycznie Szczęsny jest teraz bliżej na mecz z Czechami, czy, czy to jest sprawa otwarta?
Wojtek Szczęsny był numer jeden od początku i dalej jest numer jeden.
A nie jest tak, że się zwycięskiego składu, bo to jest taki zwycięski teoretycznie dla nas remis z Rosją nie zmienia?
To jest e, turniej i zresztą nie ma tak czy inaczej dużo zmian. E, jakie zmiany będą, zobaczymy. Ja bym chciał, żeby tych zmian nie było.
W meczu z Rosją było tak, że graliśmy bardziej pod nich. A czy teraz z Czechami zagramy tak raczej w swoim stylu, czy, czy jak to będzie?
Nie będziemy grali w takim stylu, jak nam najlepiej idzie.
Pomyśleliśmy sobie, że teraz ma pan niewdzięczną rolę wybrania bramkarza na mecz z Czechami. Czym się pan będzie kierował?
Ja nie mam żadnego problemu z wyborem, bo my mamy trenera do bramkarzy. I proszę jego pytać, kto będzie bronił.